Kawa pod rękę i idziemy. Masz siedem godzin tańca. Hej! Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, dla tych, którzy nie wiedzą. Hej, jestem Nina i mam siedemnaście lat. Jestem teraz aktualnie w Monachium, w szkole tanecznej, gdzie ćwiczę taniec współczesny, jest w sumie też jazz, jest też taniec klasyczny, ale stricte idę teraz taniec współczesny. Aktualnie jestem w klasie maturalnej, więc yy, tak, i jestem na indywidualnym trybie nauczania, ponieważ cały czas jakby mieszkam tutaj w Monachium, w Niemczech. I co? Idziemy dzisiaj właśnie do mojej szkoły. Dzisiaj jest poniedziałek, więc pokażę Wam, jak wygląda taki tydzień tutaj w szkole. Dzisiaj czeka mnie siedem godzin tańca. Więc będzie fajnie. <laughs> W ogóle w tym tygodniu, w środę mamy występ. Ten występ będzie pod tytułem Śnieżka i w ogóle myślę, że będzie fajnie. Czekam właśnie na moją koleżankę i idziemy do szkoły. E, ta szkoła trwa trzy lata i w sumie niektórzy też traktują ją jako studia, bo no niektóre teatry już traktują jako studia. Ludzie są z całego świata, więc mówię po angielsku. Tak samo tutaj w akademiku też mówię po angielsku. Wszystko jest po angielsku, więc ćwiczę mój English. <laughs> Dokładnie rok temu przyjechałam tutaj i był mój pierwszy dzień, w, czyli nie, pierwszy dzień w szkole byłby jutro, ale pierwszy raz przyjechałam tutaj dokładnie rok temu do Monachium, więc nieźle. Celebrujemy, świętujemy, świętujemy. Okej, jestem już na sali, więc balecki, robię koka. Jesteśmy właśnie po balecie i po gadze, było mega fajnie. Jakby to nie była w sumie gaga, to była taka improwizacja, żeby wyjść ze swojej strefy komfortu, w tym sensie, że w ogóle głosy wydawaliśmy, było bardzo fajnie. Teraz jest aktualnie przerwa obiadowa, więc dużo osób wyszło jakby na zewnątrz, bo jest jeszcze ładna pogoda, a ja w sumie zostaję, żeby dać nogi do góry, <laughs> żeby się jeszcze chwilę odpocząć. I później mamy jazz i później mamy pewnie próbę, tak, bo jutro mamy próbę generalną i pojutrze mamy występ, więc myślę, że po prostu nam zrobią próbę. Więc taki jest plan. Tutaj niektórzy sobie ćwiczą. Jazzik, teraz mamy. Właśnie skończyliśmy nasze zajęcia i wszyscy teraz już idą do domu, ale ja właśnie mam zaraz Gyrotronic. I'm dead. Ale przed chwilą mieliśmy jeszcze improwizację taką wspólną. To było bardzo fajnie. No i dzisiaj... Hej, właśnie dosłownie co przed chwilą, przed sekundą wróciłam do pokoju. Jestem cała po prostu spocona. Jeszcze miałam przed chwilą Gyrotronic, było super. Było ciężko, ale było super. Ale chciałam powiedzieć, słuchajcie, ja jak przyjechałam tutaj, to zaczęłam tak bardzo doceniać jakby jakość jedzenia i tych wszystkich jakby możliwość sklepów typu Żabka, w porównaniu na przykład tutaj do Niemczech, tym bardziej do Monachium.
Bo jakby jest Lidl, ale jest też Edeka. I ja chodzę do Lidla, zazwyczaj jak robię takie duże zakupy, no ale jak na przykład czegoś brakuje tak na teraz mi, no to idę do Edeki. I po prostu tam są ceny, no masakra. Tutaj w Edece jest bardzo dobra jakość, czy bardzo dobra, no jest taka po prostu jak na przykład w Biedronce w, w Polsce, nie? A w Lidlu tutaj, w, który jest po prostu tańszy, no to faktycznie ta jakość jest taka średnia, ale mogę wam pokazać, co kupiłam. Kupiłam takie dwa kartony mleka i tak, to jest takie, co zazwyczaj biorę, tylko zawsze biorę bez cukru, a akurat nie było. A, a tutaj jest taki na spróbowanie, on jest w ogóle barista, więc jestem bardzo ciekawa, bo ja piję właśnie mleko do... dodaję mleko do kawy, nie? No, wzięłam sobie boróweczki i wzięłam sobie takie maliny. I na przykład właśnie nawet porównując te maliny, one tutaj są, wiecie, w, yy, one tutaj są w, w I D C są w lodówce. Więc nawet jakby, no jakość jakby ich, tam nie ma żadnych muszek owocówek i w ogóle, a w Lidlu po prostu tam się roi od tych muszek owocówek. I jakby coś za coś, co nie? Jednak te pięć, yy, pięć złotych, tam pięć, sześć złotych jest jednak wyżej, no ale nie masz muszek owocówek, więc to jest takie coś. No ale kupiłam jeszcze dwa jogurty, tutaj mam skyr waniliowy, a tu mam taki Alpro wanilia. To wydałam w sumie prawie trzynaście euro, więc trochę dużo, no ale co mam powiedzieć. Ja idę się teraz na pewno umyć, bo po prostu jest, w ogóle jest strasznie gorąco, jest jakieś trzydzieści stopni. I to jest w sumie dwa ostatnie dni już, jak będzie tak gorąco. Więc coś mi się wydaje, że chyba zaraz umyję się i wyjdę może z właśnie moją koleżanką na spacer, żeby jeszcze skorzystać z tego dnia. No ale miałam siedem i pół godziny dzisiaj treningu, więc jestem trochę padnięta. Więc tak się zastanawiam, czy chcę skorzystać z dzisiejszego dnia i z pogody, czy może chcę odpocząć. Więc zobaczę jeszcze. E, jednak w końcu nie poszłam na spacer. Musiałam przede wszystkim ugotować obiad na trzy, na cztery dni, więc mam całe takie boksy zapakowane. E, jutro też cały dzień będę poza domem, ponieważ jutro mamy próbę właśnie do tego występu. I przed chwilą wzięłam jeszcze moje rzeczy e, z prania. I teraz muszę ogarnąć szkołę. To pewnie będzie mój zeszyt do angielskiego na ten rok. I jeśli chodzi właśnie o maturę, bo teraz w tym roku matura! Więc jeśli macie jakieś fajne takie, nie wiem, lifehacki, ponieważ ja jestem na trybie indywidualnym, więc w sumie uczę się sama do właśnie matury. Więc jeśli macie jakieś fajne lifehacki, jakieś fajne, nie wiem, może um, szkolenia online, wiecie, właśnie pod względem matury, to dajcie znać w komentarzu, będę bardzo wdzięczna. Albo możecie też do mnie pisać na Instagramie, na prywatnej wiadomości. I jeszcze chciałam jedną rzecz powiedzieć, ponieważ właśnie zaczynam w tą sobotę zajęcia online na Instagramie i są to właśnie zajęcia ze mną, są to zajęcia, które już się w sumie wcześniej odbywały. Są takie pięć pakiet zajęć, gdzie są to właśnie zajęcia taneczne. I tak, na przykład tam jest właśnie jakby powinna wyglądać poprawna rozgrzewka, jak powinien wyglądać cold down, jak się rolować, jak co zrobić, żeby nie mieć zakwasów. Będzie na pewno jedna zajęcia z tańca klasycznego, więc będzie balet. Jeśli ktoś jest chętny, to więcej informacji znajdziecie u mnie na Instagramie. Jakby nie ma w ogóle żadnego levelu, jakby nie ma poziomu zaawansowania. Każdy na pewno coś dużo z tego wyniesie. Hej! Dzisiaj jest Nowy dzień i nie ukrywam, jestem zmęczona trochę, ale zaraz wychodzę. Bo dzisiaj mamy ciężki dzień, bo dzisiaj mamy i rano jakby zajęcia sześć godzin, a później mamy próby, więc tego będzie na pewno dużo, więc mam kawę, ale już prawie ją skończyłam, prawie ją wypiłam, bo wiecie, słuchałam fajnej muzyki, vibe i w ogóle przygotowywałam się do szkoły. Ale w ogóle dzisiaj jest pierwszy dokładnie rok minął od tego, jak tutaj przyjechałam. Dokładnie rok temu poszłam do szkoły, do Iwansona pierwszy raz i jestem tu już rok. Niesamowite. No a teraz szybko lecę do szkoły. Więc cheers i do zobaczenia. Hej, więc dzisiaj jest kolejny dzień. Dzisiaj jest śro- środa, tak. Właśnie kończę szybko moją kawkę. E, Koleżanka mi zrobiła taką, wiecie, włoską kawę, taką espresso. Więc szybko ją piję, bo po prostu dzisiaj pada i jest taka pogoda, że jedyne co chcę robić, to tylko spać. <laughs> No, leje nieźle. I w ogóle my występujemy dzisiaj, co nie? Dzisiaj jest ten występ. A występ jest na zewnątrz. Więc nie wiem, jak my to <laughs> zrobimy, bo też jest taka część, gdzie um, akurat trzeci rok się tarza po podłodze. Jakby robi jakiś tam contemporary improvisation na podłodze. Więc nie wiem, jak to wyjdzie. Myślę, że będzie śmiesznie, więc ja już się właśnie spakowałam. Mam już wszystko, co potrzebuję. Hej! Możecie się zastanawiać, o co chodzi, jak, czemu tak wyglądam, czemu tak się świecę, ale właśnie zrobiłam moją skincare routine. Powychodziło mi parę rzeczy od stresu. Jeśli chodzi o występ, bardzo udany, bardzo fajnie. Jutro idziemy do szkoły znowu, więc e, dzień jak co dzień. Bardzo to było fajne, bo można było się tak czuć bardzo właśnie w tą rolę i chodziliśmy między też ludźmi, więc to było takie też bardzo fajna jakby experience na przykład dla mnie, jak, um, jak na przykład ja bym chciała iść bardziej w taki commercial, czyli wiecie, na przykład mogłam się wczu- wczuć, tak jak na przykład te osoby, które są w Disneylandzie i na przykład pracują właśnie, nie wiem, jako księżniczka załóżmy, no to e, ja z takim właśnie, jako krasnal tych, w tej w Królewnie Śnieżce, mogłam się wczuć właśnie jako krasnal, było to bardzo fajne przeżycie, bo była taka integracja z ludźmi, to byli, tańczyliśmy w ogóle na zewnątrz i padało, więc też takie fajne jakby przeżycie, że no tańczyliśmy, tańczyliśmy w deszczu. Też mnie nauczyło dużo, ponieważ tak naprawdę wczoraj mieliśmy próbę generalną jakby i wczoraj tak naprawdę uczyliśmy się jeszcze tam ostatniej części, więc trzeba było szybko łapać, szybko trzeba było zapamiętać. Pokazało też mi to, że właśnie w taki, tak szybko można to skleić różne rzeczy i fajna, fajne rzeczy mogą z tego wyjść. No i jutro co? Jutro szkoła. E, właśnie właśnie piszę postanowienia na, na wrzesień jeszcze, bo zostało no tak z dwa i pół tygodnia um, jeszcze września. Chciałabym jutro pójść do D M u, wydrukować zdjęcia na tą ścianę, zmienić zdjęcia już.
Bo tak jak właśnie ostatnio mówiłam, no już niektóre rzeczy, które właśnie tutaj mam na tej ścianie, zrobiłam. Więcej o tym mówiłam tutaj w tym filmie, więc mogę Wam podać linka. Jutro idę na pierwszy babysitting, czyli będę jako opiekunka, mam nadzieję, że jakoś tam będzie fajnie z tą jedną dziewczynką, do którą mam się zająć i mnie polubi i będę mogła mieć okazję, żeby trochę zarobić, więc mam nadzieję, jutro idę właśnie pierwszy raz. Nocna rutyna to jest najważniejsze. Później jak wstaje się i jak się ma wszystko, wiecie, uporządkowane, to po prostu aż się wstaje tak z taką lekkością, że nie trzeba się martwić takimi błahostkami typu na przykład przygotować sobie dzień wcześniej jedzenie, przygotować sobie dzień wcześniej rzeczy, które chcę założyć. Czyli tu mam, proszę bardzo, wszystko przygotowane. Rzeczy na jutro są przygotowane w lodówce i po prostu od razu um, jak wstaję, to mam takie, że o, dobra, to już jest zrobione, to już jest zrobione i mam więcej czasu na rzeczy, które no jakby potrzebuję zrobić. Więc nocna rutyna najważniejsza i mam nadzieję, że jakoś niedługo właśnie wstawię jakąś może nocną rutynę. To był bardzo ciężki tamten tydzień, ten tydzień, więc myślę, że zaraz i tak i tak będę spać. Więc e, ja kończę pisać moje postanowienia na ten e, miesiąc i znaleźć jakieś fajne zdjęcia na Pinterestie, żeby przyczepić to na ścianie. I widzimy się jutro.
Hej! Dzisiaj jest nowy dzień. Dzisiaj jest czwartek. Idę właśnie na zajęcia i tak fajna pogoda jest w sumie. No bo tak wiecie, może w końcu czymś oddychać, że nie jest tak duszno. Miałam też taką śmieszną noc, bo po prostu tak mnie atakowały komary w nocy, bo zapomniałam się wypsikać. A, nigdy nie miałam tak, żeby w tym okresie komary gryzły. Ja do szkoły. Do zobaczenia później. Mua. Hej, właśnie wracam z babysittingu i <laughs> byłam trzy godziny z taką jedną dziewczynką, która ma cztery lata i po prostu to jest niesamowite, ile te dzieci mają energii i ile one <laughs> chcą robić, ale było bardzo fajnie, trochę tam zarobiłam, chociaż dadzą mi dopiero pieniądze później, ale spoko. Wiecie, lepsze jest to niż siedzenie na telefonie i po prostu oglądanie sobie Instagrama czy TikToka, a tak to trzy godzinki sobie zarobiłam i mam trochę pieniążków dla siebie tutaj właśnie na Monachium, więc nie no, fajnie tak sobie dorobić trochę.
Tak wyglądałam, jak wróciłam do domu, dosłownie cały czas tylko leżałam i nogi do góry. Później w piątek nic nie nagrywałam, a w sobotę pojechałam z Madi nad jeziorko i się wykąpałyśmy, bo dosłownie to było taki ostatni dzień takiej fajnej pogody. Było bardzo fajnie i co? Do zobaczenia w odcinku. Buziaki!